Cześć, Agnieszka Tarasiewicz. Dzisiejszy filmik jest wprowadzeniem do kwestii zdrowia i zdrowego trybu życia. Takich słów kilka. W większości znamy zasady zdrowego trybu życia, jednak w praktyce często o nich zapominamy. A szkoda, gdyż mogą one uratować nam życie. Czy wiesz, że według statystyk Światowej Organizacji Zdrowia zdrowie zależy aż w pięćdziesięciu jeden procentach od stylu życia? Natomiast genetyka wpływa na poziom zachorowalności tylko w około dwudziestu pięciu procentach, a jednak bardzo często słyszymy wymówki w stylu u nas to rodzinne. Ta wymówka znajduje często potwierdzenie, ale tylko wtedy, gdy dziecko przejmuje po rodzicach ten sam styl życia i nic z nim nie zmienia. Tak, to prawdopodobieństwo zachorowania znacząco rośnie.
Proszę, zapamiętajcie.
Pamiętajcie, styl życia ma największe znaczenie dla zdrowia naszego organizmu. Tryb życia jest tylko w naszych rękach. Od niego zależy też zdrowie naszych, zdrowie naszych dzieci. Przychylam się do twierdzeń wielu specjalistów, iż troska o zdrowie powinna być nie tylko prawem, lecz również obowiązkiem każdego człowieka. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Może zastanawiasz się teraz, czy na pewno wiesz już, jak wygląda ten zdrowy tryb życia i czy już wszystko robisz prawidłowo. Podstawą jest zróżnicowana i zbilansowana dieta, regularny ruch, dostarczenie odpowiedniej ilości wody do naszego organizmu. Czy to wystarczy? Niestety, w dzisiejszych czasach już nie. Przez braki witaminowe i minerałowe w naszym pożywieniu jesteśmy zmuszeni do przyjmowania wysokiej jakości suplementów diety. Właśnie jakość ma tu największe znaczenie, ponieważ dobre suplementy zawierają tylko zdrowe składniki. Nie ma w nich chemii, tak jak w niektórych lekach aptecznych. Prawdą jest to, że dobrej jakości suplementy diety tak naprawdę kosztują, ale jest to inwestycja, która się opłaca, gdyż zwróci nam się w postaci wsparcia naszego zdrowia. Niska cena suplementów najczęściej wynika z ograniczenia ilości i jakości ważnych składników oraz, e, zastosowania w nich chemii. Czy można zrobić coś więcej? Oczywiście. Z pomocą w poprawieniu i utrzymaniu naszego zdrowia przychodzą nam nowoczesne technologie. Możemy sprawdzić stan naszego organizmu już na poziomie komórki. Do tego celu służą nam innowacyjne urządzenia oparte na medycynie kwantowej i bioinformatyce. Więcej o takim urządzeniu opowiadałam w odcinku O czym marzy człowiek idąc do lekarza. Jeśli nie widziałeś go jeszcze, obejrzyj koniecznie. Drugą wspaniałą technologią, która mnie fascynuje, jest nanotechnologia wykorzystująca fototerapię, czyli leczenie światłem. Na pewno Wam jeszcze o tym opowiem.
Temat zdrowia jest bardzo obszerny i zastanawiam się, od czego tu zacząć. Jeśli macie jakieś sugestie, o czym chcielibyście posłuchać, to piszcie proszę. Może być na priv. Chciałabym, abyście z dzisiejszego filmu zapamiętali. Ten filmik obejrzyjcie dzięki podjętemu przeze mnie wyzwaniu rzuconemu mi przez firmę Servaq. Pozdrawiam Was gorąco, do jutra, pa!